Dzień dobry. Pierwszy dzień, słuchajcie, płytowania za nami, robi się coraz bardziej domowo, pewnie jest jakieś echo. Natomiast, no co, dzisiaj mamy niedzielę, wczoraj była sobota, pracowaliśmy dwanaście godzin, dwanaście godzin. No i co, kilka błędów popełniliśmy, jeden pokój tak naprawdę zrobiliśmy, zostało jeszcze płytowanie, druga warstwa, natomiast wiemy już co i jak, także teraz już powinno pójść o wiele szybciej. Generalnie gdybyśmy robili tylko i wyłącznie, robimy to pierwszy raz, ale gdybyśmy robili tylko i wyłącznie zwykły sufit na krzyżowym, no to myślę, że poszłoby dwa razy szybciej, natomiast my tutaj, zobaczcie, na tej ścianie będziemy mieli tą taką półeczkę ledową, więc teraz jak tutaj przyjdzie drugie płytowanie, ona wejdzie troszeczkę tu, a tam od tamtej strony będzie L E D. Także co, no dzisiaj, dzisiaj odpalimy kamerę, e, pokażemy Wam co i jak, ale myślę, że bardziej w formie mm, timelapsów, czyli przyspieszone tempo, a e, ewentualnie na koniec sobie poopowiadam trochę, wytłumaczę co i jak, no i jakieś gdzieś tam kolejne materiały już będą w normalnym tempie, żeby, żeby Wam pokazać, bo na pewno będziecie zainteresowani, jak dokładnie zrobić tamtą, tamtą półeczkę, chociaż to już jest w internecie. No i generalnie jak to wszystko, jak to wszystko robimy, jak sobie działamy. Także co, teraz przechodzimy, słuchajcie, do sypialni. Ojciec tu rozkłada i lecimy teraz sypialnię. Sypialnia ma tam piętnaście szesnaście metrów chyba, także powinniśmy dzisiaj, e, no, dzisiaj powinniśmy zrobić ten, ten pokój. Także bez przedłużania lecimy. Słuchajcie, jeszcze taka wstawka na początku, bo wrzuciliśmy film o malowaniu e, tynków e, bez gładzi e, i tam powiedzieliśmy, że tej gładzi w pokojach nie robimy. I część po prostu materiału, który będziecie widzieć za chwilę, e, będzie po prostu nieaktualna. Z tego względu, że po głębszym przemyśleniu, e, e, po rozmowach z Zuzą, no i generalnie po, po waszych komentarzach w sumie uznaliśmy, że macie rację. E, trzy tysiące w skali całej inwestycji to nie jest z kolei aż tak dużo, a faktycznie możemy tego żałować, bo pewni nie byliśmy, więc bez sensu byłoby się wprowadzić i nie wiem, po pół roku robić gładzie. Dlatego e, jeżeli będziecie widzieć albo będę mówił w jakimś ujęciu o tym, że nie robimy gładzi i robimy połączenie ślizgowe, to jest to już nieaktualne. Tutaj, jak widzicie, pokazywałem, w sensie będę pokazywał, sufit jest już zapłytowany na dwa razy i połączenia ślizgowego nie ma, bo wszędzie będą gładzie. Także taka informacja, słuchajcie, mała zmiana zdania, no ale jak to na budowie bywa. No i co? Zabieram się dalej do roboty.
Teraz co? Teraz będziemy kręcić, słuchajcie, mm, udeka w tą stronę, ale najpierw, znaczy ten udek teraz do tej płyty ym, będzie już gotowym poziomem naszego sufitu, czyli wychodzi nam jakieś dwa siedemdziesiąt i dojdzie do tego jeszcze podłoga tam zero siedem, tak? No to dwa sześćdziesiąt dziewięć będzie wysokość docelowego naszego sufitu. No więcej nie mogliśmy sobie tutaj pozwolić, no bo tam już kończył się, kończył się wieniec, kończyła się ściana, więc tutaj ta wnęka generalnie, jeżeli chodzi o wysokość, będzie miała osiem, osiem centymetrów, jakoś tak, osiem i pół, a w szerokości na gotowo będzie miała piętnaście, także, także co, mała przerwa teraz, słuchajcie, na śniadanko drugie i zasuwamy dalej. Generalnie jesteśmy jakieś względem zeszłego dnia jakieś trzy godziny do przodu. Mieliśmy ten etap ten sam e, chyba dopiero o czternastej czy piętnastej w sobotę, także no, jest progres.
Dobrze, tak jak widzieliście, słuchajcie, na timelapsach, pierwsze płytowanie w naszej sypialni zakończone. Tutaj muszę jeszcze sobie odciąć ten paseczek i zaczynamy drugie płytowanie w tym pokoju, w tym obok. Tutaj już zobaczcie, mam przygotowane, natomiast czekam na dłuższe wkręty, bo te trzydziestki piątki raz, że są jakieś takie losowe, jedne się wkręca fajnie, a drugi w ogóle jest tragedia, więc po prostu zakupiłem z Knaufa. Zuzia już jedzie i, i będziemy sobie dalej działać. Natomiast w międzyczasie, kiedy ja nie miałem tych wkrętów, to działam sobie z łazienką. Zobaczcie, półeczka się robi. Tutaj też tą półkę płytuję sobie na dwa razy. No i tyle. Lecimy sobie, lecimy sobie z tematem. Powiem wam, że naprawdę te półki zajmują najwięcej czasu. To jest, nie wiem, trzy cztery godziny zajmuje mi zrobienie takiej półki, więc no, jest to, jest to czasochłonne. Natomiast myślę, że efekt będzie zadowalający. Pokażę wam yy, później na jakimś jaśniejszym pomieszczeniu, pewnie na tamtym pokoju, jak to, jak to wygląda. Potem już sobie systematycznie będziemy nagrywać i będę wam pokazywał, jak to robię w takim normalnym tempie, bo to wiecie, to robiliśmy w weekend tak naprawdę z tatą, więc nie ma, nie było czasu, tyrka ostra, potem dwanaście godzin. Ja wiem, ktoś, kto w tym siedzi i tak dalej, zrobiłby to pewnie w połowę tego czasu, natomiast my to robiliśmy, tak jak mówię, pewnie się powtarzam, pierwszy raz, a i tak jestem, jesteśmy zadowoleni, także, także spoko. Dobra, nie ma co więcej paplać, także do usłyszonka.